Witam ponownie w Zagrajmy w Pokemon Crystal. Kiedy ostatnio skończyliśmy, okazało się, że nasz box w Bill's P C jest pełny. A pełny jest dlatego, bo złapałem Teddiursę po kampieniu się na nią przez kilka dni. I mamy tym samym dwadzieścia Pokemonów w tym boksie numer jeden. Teddiursa jest Pokemonem typu normalnego, można ją złapać jedynie rankami w Dark Cave. Ranki to przedział godzin od czwartej nad ranem do bodajże dziewiątej albo dziesiątej. A szansa na złapanie Teddiursy wynosi jakieś, bo ja wiem, trzydzieści procent, czyli nie tak mało. Tak, przy okazji pokażę wam, jak się zmienia box. Jeśli zmieniamy box, musimy zapisać grę, co troszeczkę przedłuża sam proces, ale tym samym możemy jednego z unknownów zdepozytować. Tak, więc chodźmy do profesora Elma. I znowu mamy noc. Chociaż jak nagrywam, jest dzień. Dziwne. Tak, ci ludzie nas nie obchodzą. Ta jagódka nas nie obchodzi. To drzewko nas nie obchodzi. Ten fan... Ten pan. Wiecie, to chyba chłopak nas nie obchodzi. Hop. Hop. I hop. Tak, Joeya też ominiemy na razie. Jagódki nas nie obchodzą. W pewnym momencie jagódki przestają być przydatne, więc no nie będę ich gromadził aż tyle. Właściwie to jagódki przydają się nie tylko naszym Pokemonom. Czy ja z tobą chcę? Nie, z tobą nie chcę rozmawiać. Właściwie to co dzisiaj jest w Pokegirze? Niedziela. A więc nic. Nieważne, tutaj pojawia się jedynie w, we wtorki coś. Więc we wtorek będę musiał coś nagrać. Tak, i jesteśmy znowu tutaj. Jeśli mamy Togepi, musimy porozmawiać z nim. Znaczy powinniśmy, nie musimy, bo to jest całkowicie opcjonalne. <gasps> Ten Pokemon, więc jajko się wykluło, tak, tak, Pokemon rodzą się z jaj.
Tak, tak. Aha. I dostaliśmy Everstone. Everstone jest przedmiotem dość ciekawym i dość bezużytecznym. Aha, aha, aha. No tak, tak, zaraz to wytłumaczę, nie spoileruj mi. Więc wykorzystam czas drogi powrotnej do wytłumaczenia, czym jest Everstone. Everstone to przedmiot, który Pokémon może trzymać, a jeśli go trzyma... No ludzie. Nie chcę walczyć z Hoothootem, do widzenia. Tak, yy, na czym to ja... Everstone. Jeśli Pokémon trzyma Everstone, nie może ewoluować poprzez e, zdobywanie poziomów. Czyli jeśli Chikorita ewoluuje na szesnastym w Bayleefa, ale damy jej Everstone, to nigdy nie będzie ewoluować, dopóki nie zyska poziomu, jeśli nie będzie trzymać Everstone. Trochę to zamotane, ale jest w tym logika na pewno. Igint, y, Hoothoocie. Tak, jednakże, jeśli wszyscy dobrze, jeśli jak dobrze wszyscy wiemy, Everst-, Everstone, bla, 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 ewolucja może być powstrzymana poprzez naciśnięcie guzika B. Jednakże, kiedy wciśniemy guzik B, Pokémon przestaje nas nieco lubić. Poza tym przy, po takim anulowaniu ewolucji, to na następnym poziomie też Pokémon zyska poziom. Więc Everstone przydaje się dla tych Pokémonów, którym zależy na tym, żeby nas lubiły. Na przykład jeśli chcemy, żeby ruch Return był maksymalnie skuteczny, albo jeśli chcemy wy-, wyewoluować takiego Golbata w Crobata, który ewoluuje, nie wiem czy na określonym poziomie, ale tylko wtedy, kiedy jest chyba maksymalnie, nazwijmy to, wylubiany. I tak. A po co wstrzymywać taką ewolucję? Dla Pokemonów, które nie ewolu... Matko, znowu się zaplątałem. Nieważne, zacznijmy od nowa. Dlaczego wstrzymywać taką ewolucję? Dlatego, ponieważ gdyż niektóre Pokemony, znaczy większość Pokemonów, uczy się ataków wcześniej, tych silniejszych, jeśli nie są wyewoluowane, więc jeśli ewoluujemy Pokemona, to przypłacamy dobre statystyki gorszymi atakami. I to chyba tyle, jeśli chodzi o ewolucję i Everstone. A Joey na nas czekał i możemy z nim walczyć. Ciekawe, czy ma znowu Ratatę na drugim poziomie. Czy tam na którym on ją miał? Jeden Pokémon. Ratata. Na czwartym poziomie.
I tym samym Phanpy nie zyskała nawet jednego poziomu. Tak, e, idziemy dalej. Bla, bla, bla. O, Spinarak. Flail. Tak, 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 tak. E, Growl. Czemu nie? Flail, z tego co pamiętam, jest ruchem typu normalnego, który zadaje więcej obrażeń, im mniej Pokémon ma punktów życia. Jeszcze zobaczymy dokładnie. Nie, dokładnie zobaczymy, a nie anulujemy. Tak, jeszcze tutaj w Pokémonach Crystal jest menu typu Move. Oddzielne. Tak. Nie ma określonej mocy, ale jeśli mamy na przykład jeden punkt życia, to to zada niewiarygodnie dużo obrażeń. Poliwag, odczep się. I wracamy do Violet City. Skoro mamy te wszystkie sprawy już załatwione i złapaliśmy wszystkie Pokemony, jakie da się złapać w tej okolicy, to możemy... I... A, Gastly. Nie! Ach. Głupi Gastly. Tak, weźmiemy sobie Bayleafa na początek. A tak właściwie naszą Bayleaf, bo to kobieta. Pójdziemy do centrum Pokémon się wyleczyć i schować Togepi do komputera. Tak, chcę, żebyś mnie uleczyła. Bzium. Dziękuję bardzo. A, Bills P C. Deposit. Togepi. Togepiego nie chcę mieć w drużynie. Togepi też ewoluuje na określonym poziomie, jeśli jest e, wylubiany na maksa. Tak to określimy. No nazwijmy to już. I chodźmy w dół. Tam, gdzie mamy iść. Zignorujmy to drzewko, z którego brałem już chyba kilka razy. I pogadajmy z tym panem. Tak, mam tu dobre Pokemony. Mm. Tak, on nam daje pamiątkę z Violet City, którym, którą jest Miracle Seed. Tak, tak. Miracle Seed jest przedmiotem zwiększającym moc ruchów typu trawiastego, bądź też roślinnego, bądź też jakkolwiek chcecie to nazwać. Damy to Bayleafowi. Natomiast jeśli pójdziemy tutaj przed zawalczeniem z Falknerem, on nas nie przepuści.
Nie, chyba to samo jeśli nie odwiedzimy Sprout Star, ale nie jestem pewien. Więc chodźmy dalej. Nareszcie wyruszamy w dalszą podróż. I spotkał nas nudny Hoothoot. I nowi trenerzy, nowa droga, nowe Pokemony. Tak. Na tym skończę ten odcinek serii Zagrajmy w Pokemon Crystal. Więc do następnego razu, trenerzy!